Szanowni Państwo, dziś jesteśmy w gościach, w miejscu absolutnie niezwykłym, w miejscu cudownym, w miejscu świętym. Jesteśmy na Jasnej Górze i rozmawiamy w Jasnogórskiej Bibliotece, w tak zwanej Starej Bibliotece. Zaprosił nas do niej ojciec Grzegorz Prus, historyk. Witamy serdecznie, szczęść Boże, dziękujemy za zaproszenie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Proszę ojca, korzystając z miejsca, w którym jesteśmy, mówi się, że najwspanialsze, największe archiwa na świecie to archiwa watykańskie, a archiwum Jasnej Góry, zbiory historyczne Jasnej Góry, chyba też niemałe.
Niemałe, bardzo ciekawe, bardzo interesujące, sięgające oczywiście czasów fundacji klasztoru, czyli drugiej połowy XIV wieku. Jak wiemy, klasztor jasnogórski zostaje założony w 1382 roku i ta spuścizna, powiemy dokumentacyjna, gromadzona tutaj w klasztorze, szczęśliwie ocalała do dnia dzisiejszego, ponieważ klasztor nigdy nie został skasowany.
Tak jak prawie wszystkie klasztory paulińskie w Europie, to poza Jasną Górą i klasztorem w Krakowie na Skałce, wszystkie były skasowane przez, zwłaszcza w XVIII wieku, w XIX, przez zaborców, przez rządy oświeceniowe. Natomiast ten klasztor nie był skasowany i dlatego ta dokumentacja mogła tutaj być cały czas gromadzona systematycznie i przechowywana. I mimo różnych burz dziejowych, pożarów, wojen, a nawet tak jak w XIX wieku po powstaniu styczniowym, obecności tutaj garnizonu wojska rosyjskiego, mimo obecności tutaj wojska niemieckiego w czasie II wojny światowej, archiwum przetrwało. Tak więc mamy zarówno dokumenty fundacyjne klasztoru księcia Władysława Opolczyka, króla Władysława Jagiełły, jak i też szereg innych ważnych dokumentów, a także innych materiałów, które systematycznie gromadzone stanowią to, co mówimy o tym archiwum. Archiwum to znaczy dokumenty, to znaczy też dokumenty oczywiście pergaminowe, dokumenty papierowe, ale też pokaźny zbiór manuskryptów, czyli rękopisów. Najpierw rękopisów średniowiecznych, później już nowożytnych. To jest dosyć pokaźny zbiór, właśnie bardzo cenny. Oddzielną częścią tego zbioru, bardzo bogatą, dużą, są muzykalia jasnogórskie.
Mhm.
Gdyż na Jasnej Górze na pewno od końca XVI wieku istniała kapela jasnogórska i te tradycje muzyczne, kompozytorskie tu na Jasnej Górze, one są zresztą do dnia dzisiejszego kultywowane. One też zaowocowały ogromną spuścizną muzyczną. Dzisiaj wydajemy te kompozycje w formie płyt, wydajemy zapisy nutowe, jest specjalna fundacja, która się tym zajmuje. No, cała właśnie bardzo, bardzo interesująca, zwłaszcza dla muzykologów, dla melomanów, spuścizna fantastycznej muzyki jasnogórskiej na bardzo wysokim poziomie. Mówimy oczywiście o muzyce klasycznej.
Mhm, no tak, bo ta intrada, słynna intrada.
Tak, i wokalnej. No tak, oczywiście najbardziej kojarzymy z Jasnej Góry na odsłonięcie obrazu Matki Bożej, tą intradę królewską, ale to nie jest jedyna, jest ich więcej.
Ale tych było więcej, tak?
Tak, jest jeszcze, tak, jest chyba kilkanaście w sumie.
16?
Znaczy, wymienia się częściej te na zasłonięcie, to, bo do dnia dzisiejszego trzeba dodać, że zawsze grane jest na żywo, to nigdy nie jest puszczane z jakiejś taśmy.
Mhm.
Natomiast wracając do archiwum, Ono oczywiście w dalszym ciągu jest archiwum uzupełnianym na bieżąco przez dokumenty, które cały czas napływają, no bo życie toczy się dalej w klasztorze od tych już ponad 640 lat i cały czas jakieś dokumenty wpływają i archiwum, można powiedzieć, ma się dobrze.
Mhm.
<laughs> Natomiast oddzielną zupełnie jakby jednostką taką, która gromadzi zbiory również jako spuściznę kultury polskiej nieocenioną, jest właśnie to pomieszczenie, gdzie jesteśmy, czyli tak zwana Stara Biblioteka. No dawniej po prostu Biblioteka Jasnogórska, innej nie było. Tutaj są przechowywane starodruki. Starodruki, czyli już książki, jak sama nazwa wskazuje, wydrukowane, począwszy od tych najstarszych, tak zwanych inkunabułów.
Mhm.
Inkunabuły to są książki drukowane z drugiej połowy XV wieku, które jeszcze zachowują częściowo cechy rękopisu, ale już są wykonane za pomocą ruchomej czcionki. Czyli najbardziej znana to oczywiście pierwszy ten druk, który wszyscy w szkole potrafimy się nauczyć i pamiętać, że to jest Biblia Gutenberga, prawda? Na przykład egzemplarz w Pelplinie.
Mhm.
No to na Jasnej Górze takich właśnie inkunabułów mamy 287, to jest dużo, to jest duży zbiór. Natomiast wszystkich starodruków, które tu się przechowuje, jest ponad 13 tysięcy. 13 tysięcy książek, które są z wieków właśnie od drugiej połowy XV wieku do końca wieku XVIII. Tak liczymy starodruki. Ponadto klasztor jasnogórski ma bibliotekę już tak zwaną nową, która już się mieści za ścianą starej biblioteki, się zaczyna i tam szereg pomieszczeń. No i tu w sumie mamy ponad 100 tysięcy woluminów. To jest biblioteka już, gdzie są książki zasadniczo XIX-wieczne, XX, no i współczesne zupełnie nam. Mamy jeszcze jedną bibliotekę, bibliotekę maryjną, tam jest około 20 tysięcy woluminów, to już jest w sąsiednim budynku obok Jasnej Góry. Biblioteka Maryjna gromadzi zbiory, jak sama nazwa wskazuje, dotyczące głównie osoby i kultu Matki Bożej.
Mhm.
Więc tych takich właśnie jakby części pewnej całości spuścizny W formie księgozbioru, dokumentacji, muzykaliów jest na Jasnej Górze dużo. Natomiast w samym tym pomieszczeniu, gdzie jesteśmy, no oczywiście zwraca uwagę wygląd w ogóle tej biblioteki.
No właśnie, to dwa słowa o tym wyglądzie.
No właśnie, tak myślę, że to jest ciekawe. Ona została umiejscowiona już dopiero w XVIII wieku. Wcześniej Biblioteka Jasnogórska miała inne lokalizacje. Jedna z tych lokalizacji okazała się dość niebezpieczna, ponieważ biblioteka mieściła się w wieży jasnogórskiej.
Oj.
To nie tylko u nas, to się tak robiło, że czasami wieża bywała bardzo dobrym miejscem. Natomiast no niestety wieża się zapaliła w 1690 roku. Był wielki pożar Jasnej Góry. Wieża się paliła, palił się kościół jasnogórski, spłonął główny kościół, jeszcze wiele innych zabudowań. Sama kaplica Matki Bożej szczęśliwie ocalała. No i po tym pożarze, co się okazało, no biblioteka szczęśliwie się nie spaliła.
Mhm.
Była na tyle w kondygnacji, na tyle nisko i w tej murowanej części, gdzie tam ogień nie strawił tej części, no książki ocalały, ale postanowiono, że trzeba zabrać stamtąd te rzeczy. I wreszcie w latach 30. XVIII wieku, to jest zasługa takich wybitnych naszych współbraci, ojca Anastazego Kiedrzyńskiego, był prowincjałem, był przeorem Jasnej Góry, nie jeden raz ojca Chryzostoma Koźbiałowicza, też generała zakonu, Polaka i wielu jeszcze innych. Zasługą jest to, że tu w latach 30. XVIII wieku urządzono to pomieszczenie. Pomieszczenie jest urządzone nad refektarzem jasnogórskim. To jest bardzo ciekawa, ciekawa właśnie sytuacja. Pod nami jest piękny barokowy refektarz, który powstał dokładnie na ślub króla Michała Korybuta Wiśniowieckiego i księżniczki Eleonory Habsburżanki.
Wiśniewickiego.
Także to skrzydło klasztoru jest najpóźniejsze. Ono właśnie powstało wtedy. Ślub był w 1672 roku. Pod nami właśnie odbywała się uczta weselna, tańce, wszystko tutaj było pod nami.
Słynna uczta wesela.
Po ślubie, który był w kaplicy Matki Bożej. No i więc to skrzydło było niższe od pozostałych i wykorzystano właśnie to miejsce, żeby dobudować to piętro, gdzie jesteśmy.
Mhm.
Ono jest właściwie takim piętrem, no wykorzystano też jakby poddasze, można powiedzieć, znaczy po prostu jakby no jest, to piętro jest, jak popatrzymy, dosyć wysokie, prawda, bo sklepienie jest wysokie.
Prawda.
Całość zaprojektował włoski artysta Franciszek Placidi.
I stopniowo jeszcze to pomieszczenie było upiększane. Tą część drewnianą, to znaczy te boazerie, regały na książki, intarsjowane stoły, przy którym właśnie siedzimy z różnych rodzajów drewna, wykonał pauliński artysta, brat Franciszek Woźniakowicz. To wszystko właśnie powstało w latach 30. XVIII wieku. Natomiast jeszcze później powstała taka już w latach 50. idea. Jeden z naszych współbraci zaprojektował taki sposób na przechowywanie książek w formie drewnianych futerałów. Czyli to, co widzimy tutaj za naszymi plecami, to są futerały drewniane, to nie są książki.
Mhm. To są futerały. Mhm.
One są ustawione tak, że na najniższych półkach mamy większe, na tych im wyżej, tym mniejsze są te futerały. Z prostej, praktycznej przyczyny łatwiej wyciągać mniejsze rzeczy z góry niż z dołu, bo jest lżej.
Mhm.
Oczywiście odpowiednia jest do tego drabina, która umożliwia wchodzenie wysoko, no bo tam już nawet bardzo wysoki człowiek to już nie sięgnie. I w tych właśnie futerałach to są drewniane, wykonane z drzewa sosnowego, powleczone skórą, pozłocone, gdzie są zaznaczone sygnatury, przechowywane są książki. Oprócz tych szafeczek jeszcze, które są poniżej.
Mhm.
Książki są podzielone na 18 działów. Oczywiście przechowywane są tutaj zbiory dotyczące takich dziedzin wiedzy jak teologia, filozofia,
Mhm.
Pismo Święte, liturgia, no szereg takich dziedzin wiedzy kościelnej, byśmy powiedzieli, no bo to zrozumiałe, to był księgozbiór, który służył zakonnikom zarówno dla ich pracy apostolskiej, jak i ich edukacji, studiów, no i też takim duchowym lekturom. Natomiast był tutaj też jeden dział, jest taki jeden dział w bibliotece, który nie ma sygnatury i są na ten temat dwie teorie, bo to jest taki właśnie tajemniczy dział, trochę mniejszy, nad drzwiami, jak się wchodzi do biblioteki. Tak, właśnie tam nad drzwiami, tam nie ma właśnie napisane w tym kartuszu, co to jest, a to są dwie teorie.
Tam.
Jedna jest, która tłumaczy to w sposób bardzo prosty i prozaiczny. Są tam książki, które nie wiadomo było do jakiego działu zaklasyfikować. <laughs> No i to jest bardzo sensowne, logiczne wyjaśnienie.
Logiczne. Ale jest też i druga, jak to?
A jest druga, znacznie ciekawsza, że są tam książki z indeksu ksiąg zakazanych po prostu.
Przypomnę, że po reformacji Kościół katolicki wprowadził taką, można powiedzieć, instytucję z odpowiednio nawet całym aparatem takim ludzkim, to znaczy cała kongregacja była w Watykanie, czy w Stolicy Apostolskiej, która czuwała nad powiedzmy obiegiem książki drukowanej w Kościele, żeby zadbać o to, by wierni nie korzystali z różnych heretyckich pism, z jakichś podejrzanych pozycji książkowych, a nawet jakichś niekatolickich przekładów Pisma Świętego, po to, żeby po prostu zachować czystość wiary.
Mhm. Czystość nauczanie.
Taki był cel. I to do XX wieku, do czasów Soboru Watykańskiego II indeks Ksiąg Zakazanych funkcjonował. Dzisiaj już nie istnieje, dzisiaj już go nie używamy. Natomiast właśnie tu, dlaczego te książki mogły być faktycznie tu z indeksu? Ponieważ na Jasnej Górze właśnie w okresie po reformacji bardzo wielu ludzi tu na Jasną Górę przybywało po to, żeby pojednać się z Bogiem i z Kościołem katolickim. Wracali po prostu z powrotem do Kościoła katolickiego. I na Jasnej Górze istniała grupa spowiedników z specjalnymi uprawnieniami apostolskimi Stolicy Apostolskiej.
Mhm.
Ci spowiednicy mogli tych ludzi przyjmować z powrotem do Kościoła katolickiego. I właśnie dla nich była ta biblioteczka, można tak powiedzieć, czyli oni mogli czytać te książki z indeksu po to, żeby się orientować, żeby mieć wiedzę fachową na temat właśnie tych różnych nieortodoksyjnych lektur, nieortodoksyjnych poglądów.
Mhm.
Także taka właśnie tutaj ciekawostka w tej bibliotece.
No to wyjaśnijmy. Ojciec zaglądał do tego indeksu? Wie ojciec, która wersja jest prawdziwsza? Czy dalej jest to tak umiejscowione, że tak...
Dalej jest to zagadka. Teraz właśnie te dwa stoły na przykład okazały się bardzo atrakcyjne dla grupy wysokich dostojników III Rzeszy w czasie II wojny światowej. Niemcy weszli na Jasną Górę bardzo wcześnie, w pierwszych dniach września. Najpierw w ogóle próbowali Jasną Górę bombardować, ale im się to nie udało. W sposób cudowny absolutnie. Natomiast później dosyć szybko zajęli Częstochowę, szybko pojawili się na Jasnej Górze i mieliśmy ich na karku prawie do samego końca, dopóki ich Rosjanie stąd nie przepędzili. No i tutaj jak przebywali, oczywiście wielu z nich umiało docenić dorobek kulturowy, który tutaj jest zgromadzony. I te stoły mi się bardzo spodobały i zapragnęli je stąd po prostu zabrać.
no po prostu zwyczajnie wywieźć z Jasnej Góry. No ale okazało się, że te stoły ani się ich nie da wynieść przez drzwi, ani się ich nie da wynieść przez okna, ponieważ te stoły były montowane tu na miejscu. One tutaj były robione. Więc one nigdy nie były stąd wynoszone. Trzeba by je po prostu bardzo, bardzo karkołomnie zdemontować, zwłaszcza trzeba by się dobrze przymierzyć, żeby coś zrobić z takimi wielkimi blatami. Więc zaniechali tego pomysłu. Kiedy Niemcy już sobie stąd odjechali, to oczywiście ojcowie wtajemniczeni w sprawę odetchnęli z ulgą, ponieważ w jednym z tych stołów była skrytka i przechowywany był oryginalny obraz Matki Bożej Jasnogórskiej. Gdyż ojcowie uznali, że będzie bezpiecznie, jeżeli w głównym ołtarzu jednak, jak Niemców mamy tutaj na karku, dać wierną kopię. Wiemy, że Matka Boża jest obecna w ogóle na Jasnej Górze. To nie chodzi tylko o sam obraz, a dla samego skarbu narodowego bezpiecznie będzie, jak się go po prostu schowa. I był schowany tutaj. Wydawało się, że miejsce jest bezpieczne. Po tym incydencie no jednak uznano, że trzeba postąpić inaczej. Obraz został wyjęty właśnie z tej skrytki i w narożu tutaj za nami w biblioteki pod podłogą wykonano taką właśnie skrytkę i obraz został zamurowany. Tak naprawdę między podłogą tej biblioteki a sufitem refektarza.
Mhm.
I tam przetrwał do końca wojny. Po wojnie został wyjęty, okazało się, że bardzo ucierpiał. To po prostu nie było miejsce właściwe dla przechowywania takiego przedmiotu, takiego cennego malowidła, więc oczywiście później został poddany gruntownej renowacji.
Takiej ikony. Mhm.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.